Sto lat temu ważyły się nie tylko losy Polski, ale i Europy. Starcie dwóch światów odbyło się na polskich ziemiach. Zaledwie kilkanaście miesięcy po odzyskaniu niepodległości Polacy znów musieli stanąć do obrony swojego państwa. Ich zwycięstwo zdecydowało o niepodległości Polski i zahamowaniu rozprzestrzeniania się rewolucji komunistycznej na Europę Zachodnią. Walczyliśmy przy pewnej obojętności, a nawet wrogich posunięciach głównych państw europejskich. W tej walce Polskę wsparły jedynie Francja i Węgry oraz ochotnicy z kilku krajów. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku był dniem przełomowym w dziejach Polski i całej Europy. Zakończyła się pierwsza wojna światowa. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska odzyskała niepodległość. Granice niepodległego państwa polskiego ustalił Traktat Wersalski, podpisany dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku na Międzynarodowej Konferencji Pokojowej w Paryżu. Ostatecznie, po plebiscytach i trzech powstaniach śląskich, zostały ustanowione granice: zachodnia, północna i południowa. Granica wschodnia z Rosją Sowiecką budziła kontrowersje. Wytyczyły ją walki polsko-bolszewickie. Wojnę z Rosją Sowiecką prowadziło dopiero co powstałe państwo, którego obywatele byli rozdzieleni przez trzy zaborcze kraje: Rosję, Prusy i Austrię. Rzeczpospolita dopiero tworzyła swoją gospodarkę i system administracyjny. Momentem zwrotnym wojny polsko-bolszewickiej była Bitwa Warszawska. Rozegrała się na przedpolach Warszawy, nazywana Cudem nad Wisłą i uznana za osiemnastą przełomową bitwę w historii świata. Rozgrywającymi po stronie polskiej byli Józef Piłsudski, Tadeusz Rozwadowski, Józef Haller i Władysław Sikorski. W lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Rada Obrony Państwa podjęła decyzję o utworzeniu Armii Ochotniczej dowodzonej przez generała Józefa Hallera. W jej szeregi wstępowali wszyscy: robotnicy, młodzież szkolna, akademicka, członkinie Ochotniczej Legii Kobiet, ochotnicze formacje Policji Państwowej, Straż Obywatelska, księża, w sumie ponad sto tysięcy żołnierzy. W bitwie pod Ossowem zginął ksiądz Ignacy Skorupka, kapelan ochotnik z dwieście trzydziestego szóstego Pułku Piechoty Armii Ochotniczej. Kluczową rolę dla zwycięstwa Polaków odegrał przeprowadzony przez Józefa Piłsudskiego manewr.
Jednym z nielicznych, którzy pozostali w zagrożonej Warszawie, był nuncjusz papieski, przyszły papież Pius jedenasty. W sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku brytyjski minister wojny Winston Churchill powiedział: Polska uratowała sama siebie własnym wysiłkiem i mam nadzieję, że uratuje Europę swoim przykładem. Wojna ta była zderzeniem dwóch przeciwstawnych wizji cywilizacyjnych, reprezentowanych z jednej strony przez uporządkowany świat tradycji chrześcijańskiej, z jej wielowiekowym dorobkiem kulturalnym, naukowym, prawami człowieka, wolnością słowa, demokracją parlamentarną, a z drugiej przez bolszewicką dyktaturę, która z łamania wszelkich norm i zasad uczyniła wyznacznik swojego działania i powód do chwały. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku podpisano Traktat Ryski, który kończył wojnę polsko-bolszewicką i ustalił przebieg granic aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.